Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj bookhaul, tak jak możecie zobaczyć już po ustawieniu, bo ostatnie dwa bookhaule też tak nagrywałam, jest mi tak po prostu wygodniej. Będę Wam pokazywała książki, które kupiłam przez ostatni miesiąc, może półtorej. Tak czy inaczej był to naprawdę bardzo owocny, jeżeli chodzi o kupowanie książek. Miesiąc, zresztą o czytanie również, tak jak mogliście zobaczyć we wrapupie. Więc po prostu pokażę Wam książki, które udało mi się kupić. Pierwszą, którą mam tutaj na górze, to Serce pasowało, czyli książka o polskiej transplantologii, reportaż, którego nie mogłam nigdzie znaleźć. I widziałam pewnego dnia, że Zuza go kupiła i poprosiłam, żeby również mi kupiła i dzięki niej właśnie mam ten egzemplarz. Tak jak mówię, jest to opowieść o transplantologii, książka, której naprawdę bardzo, bardzo długo szukałam, którą od dawna chciałam przeczytać. Króciutki reportaż, tak jak możecie zresztą na pewno wiecie, ja za reportażami nie przepadam, to nie jest forma, po którą sięgałabym często, a to akurat jest temat, który mnie bardzo interesuje. To jest po prostu coś, co bardzo chętnie przeczytam. Kolejna książka to Nieznośna lekkość bytu, czyli coś, co za mną chodzi od naprawdę bardzo długiego czasu. Ulubiona książka mojej przyjaciółki i stała się ona również jedną z moich ulubionych książek, ponieważ już mam ją za sobą. I na samym wstępie już mówię, że to jest książka dla dorosłego czytelnika, dorosłego i bardzo dojrzałego, ponieważ to jest książka, w której bardzo duży nacisk mamy postawiony na seksualność i na relacje związane właśnie i z takimi fizycznymi odczuciami, i z psychicznymi między bohaterami. Książka, o której ciężko jest powiedzieć właściwie, o czym ona jest bez zdradzania fabuły. O lekkości bytu, o tym, jak wygląda życie, o tym, co napędza nas do życia. To jest w ogóle książka, w której jest tyle cudownych cytatów, że tą książkę miałabym całą w ogóle ocytatowaną, gdybym je tak bardzo zaznaczała. Mam zaznaczone 3 cytaty i uważam, że to jest naprawdę wyjątkowa książka i na pewno zasługuje ona na miano jednej z najlepszych, jakie miałam okazję czytać. Dalej mamy książkę z antykwariatu, czyli Jaśki, książkę, którą kupiłam tylko i wyłącznie dlatego, że na górze mam napis Nowi przyjaciele Mikołajka. Nie mam zielonego pojęcia, o czym to jest, to jest chyba o braciach, ale no tak. Ponieważ każdy z chłopaków widzę, że ma na imię Jan i ma Jan A, Jan B, Jan C, Jan D. Ja jestem kupiona samym tym hasłem reklamowym i na pewno będę niedługo czytała coś, co pewnie pozwoli mi trochę tak odpocząć od innych książek. Kolejna książka to również zdobycz z antykwariatu, czyli Ruth, książka, którą jest w ogóle bardzo ciężko jest ją zdobyć. Można ją gdzieś tam na Allegro czasami złapać, ale generalnie jest to jeden z takich białych kruków. Książka Elizabeth Gaskell, którą możecie znać z Północy i Południa i Pani z Cranford. Ja jeszcze nie miałam okazji czytać żadnej książki tej autorki. To jest historia tytułowej bohaterki, czyli Ruth, która pracuje jako szwaczka. Wiem, że tutaj jest jakiś wątek w ogóle z poznawaniem życia. I ma to być historia, w której oczywiście będzie wątek romantyczny, ale no ja jestem bardzo ciekawa, w sensie ja ją kupiłam przede wszystkim dlatego, że zdawałam sobie sprawę, że ciężko mi będzie ją kiedykolwiek zdobyć, no a miałam ją praktycznie pod ręką. Kolejna książka to Sapiens, którą dostałam od mojego chłopaka, czyli Od zwierząt do bogów, książka popularno-naukowa, na pewno naukowa. Ja jeszcze, no tak jak mówię, nie miałam okazji w ogóle za nią się ruszyć i na pewno to nie nastąpi w najbliższym czasie, ale jestem bardzo ciekawa tej książki. Wiem, że gdy już ją ktoś czytał, to bardzo ją polecał, więc jeżeli ktoś z Was czytał, to możecie mi dać znać, co o niej sądzicie. Może akurat szybciej się za nią zabiorę. Kolejne dwie książki to również Białe Kruki, książki, które bardzo ciężko jest zdobyć, czyli Szamańskie Tango, szamańska seria, Szamański Blues i Szamańskie Tango. Te kupiłam stacjonarnie w Świecie Książki, te kupiłam na stronie internetowej Świata Książki, bo ona jest tam chyba za 9,99. Jest to seria o Witkacym. Wydaje mi się, że w ogóle to miała być trylogia, ale koniec końców nie został wydany trzeci tom. Wiem, że wznowienie będzie w wydawnictwie SQN w przyszłym roku, natomiast no jak ja już tak zaczęłam czytać Jadowską, to już postanowiłam ją przeczytać na raz, a nie robić sobie jakieś takie dłuższe przerwy. W szczególności, że serię o Witkacym powinno się przeczytać przed czytaniem Nikity, więc na pewno będę czytała właśnie te dwa tomy. Witkacy to była jedna z takich, to jest postać, która pojawia się w pierwszym tomie w Złodzieju Dusz Anety Jadowskiej, natomiast jest to bohater, który jakoś tak bardzo nie jest tam rozwinięty, a którego ja bardzo polubiłam. Kolejna książka to Pan Lodowego Ogrodu, czyli jedna z najbardziej docenianych książek fantastycznych literatury polskiej, Jarosława Grzędowicza, książka, którą przepadłam. Jestem w trakcie słuchania audiobooka, została mi godzina do przesłuchania, no i nie mogę się po prostu doczekać tego zakończenia, bo ja jestem pod ogromnym wrażeniem, w ogóle nie spodziewałam się, że ta książka tak bardzo mi się spodoba. Z pewnością jest to fajna książka dla fanów fantastyki, bo uważam, że jest ona na pewno może nie lepsza, ale fajnie jest ją przeczytać, jeżeli czytaliście też Wiedźmina, żeby mieć porównanie, jak to wygląda, jak fajna jest polska fantastyka, bo często się jej po prostu nie docenia, zresztą ja sama też jej kiedyś nie doceniałam. Kolejna książka to Mały Przyjaciel Donny Tartt, czyli książka, której w sumie miałam nie czytać, bo jednak tajemna historia bardzo mi się podobała, zresztą Szczygieł jeszcze bardziej, ale jakoś ten Mały Przyjaciel nie zbiera aż tak dobrych opinii. Natomiast gdy dowiedziałam się, że jest minus 50% na drugą książkę w Świecie Książki, a akurat kupowałam wtedy Sapiens, no to pomyślałam, że wezmę, bo będzie wtedy, bo wyjdzie o wiele po prostu taniej. Także przeczytam Małego Przyjaciela. Wydaje mi się, że to nie będzie dla mnie aż taka katorga, jakby mogła być, ponieważ ja bardzo lubię styl Donny Tartt, a wiem, że ta książka stoi stylem. Jednak ta fabuła podobno jest gdzieś tam na drugim planie, natomiast mimo wszystko będę ją czytała. Kolejne dwie książki to również książki Anety Jadowskiej, czyli Egzorcyzmy Dory Wilk i Na wojnie nie ma niewinnych. To są dwa ostatnie tomy serii o Dorze Wilk, heksalogii o Dorze Wilk. Książki, no jakby, które już zwieńczą nam całą historię. Niestety znam spoilery chyba do tej serii, do tego ostatniego tomu. Przede mną jest jeszcze czwarty tom, czyli Wszystko zostaje w rodzinie, ale chciałabym w ogóle Wam pokazać tę książkę, bo jakby uważam, że w ogóle te dwie, one są najładniejsze w całej tej serii. Dalej mamy Buszującego w zbożu, czyli klasyk literatury, który Jest czytany jako lektura w Ameryce, wydaje mi się, że w Polsce w ogóle też niektórzy to mają jako lekturę. Książka, o której w sumie nawet nie mogę Wam powiedzieć, o czym jest, bo z tyłu nic nie ma. Natomiast wiem, że to jest dla wielu osób jedna z najważniejszych książek ich życia. Ja na pewno, ja w ogóle chciałam tę książkę czytać do lektur po latach, natomiast no jakby nie czytałam tej książki. Zresztą w ogóle w kolejnym odcinku lektur po latach niektóre książki będą takie, których ja nie miałam okazji wcześniej czytać, ale stwierdziłam, że Buszującego po prostu przeczytam sobie tak osobno i nie będzie to pod film. Kolejna książka, czyli Chłopiec z latawcem. Historia, która nie do końca mnie przekonywała, gdy po nią miałam sięgać, ponieważ to jest historia młodego chłopca, który żyje w Afganistanie i bardzo chce się tak przypodobać swojemu ojcu. Natomiast gdy dowiedziałam się, że wiele osób w ogóle płacze nad tą książką, że bardzo ją przeżywają i że to jest taka bardzo emocjonująca książka, no to stwierdziłam, że muszę ją przeczytać. Zresztą, gdy Wam pokazałam, że ją kupiłam, to mnóstwo osób do mnie napisało, że to jest jedna z najważniejszych ich książek i uważają, że to jest, że za mało się dalej o niej mówi, więc zobaczę na własnej skórze, co będę o niej sądziła. To jest książka, która była w dogrywce Wy wybieracie, ja czytam na sierpień. Niestety przegrała z Duną, ale myślę, że nie będziecie musieli długo czekać na moją opinię. Kolejne dwie książki to w sumie tak trochę pokazuję bez pokazania wcześniejszych, bo po prostu nie chciałam się ich tutaj przenosić, czyli cała seria Baśnioborów, którą sobie kupiłam. W ogóle zauważyłam ciekawą rzecz, czyli każdy kolejny tom Baśnioboru jest dłuższy o 50 stron, bo pierwszy tom ma chyba 300, 350 stron, później mamy 400, 450, tu jest 500, a tu 550. Więc coraz dłuższe mamy te tomy, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Seria książek, w której ja się zakochałam w lipcu, którą właśnie czytam, jestem w trakcie trzeciego tomu. Jeżeli uda mi się, to zrobię cały osobny odcinek na temat tej serii. Baśniobór to oczywiście historia dwójki rodzeństwa, czyli Kendry i Seta, którzy trafiają do swojego dziadka na wakacje i na wakacjach u dziadka dowiadują się, że jest magiczna kraina zwana Baśnioborem. Także bardzo ciekawe są te książki. No, jest to coś dla młodszego czytelnika, ale no, nie ukrywam, że bawię się wyśmienicie. Dalej mam Dune i mam Dune i Mesjasza Duny, nie Mesjasza, Dzieci Duny. Właśnie nie mam drugiego tomu Duny, czyli Mesjasza Duny. Jest to seria książek science fiction, bardzo klasyczna seria, ponieważ w Dune mamy przedstawioną planetę, która właśnie się nazywa Duna i ma jeszcze inną nazwę, na której żyją chyba ludzie i właśnie ci ludzie mają takie rurki do nosa, bo z ich potu tworzą wodę, bo to jest planeta, na której nie ma wody. Wiem, że to jest coś, co ludzie <laughs> bardzo długo czytają. Zobaczymy, jak to będzie u mnie. Tak jak mówię, mam już trzeci tom, bo Ula Słomka była w Tak Czytam we Wrocławiu i właśnie był za 34,90 i poprosiłam, żeby mi kupiła właśnie Dzieci Duny. Póki co nie mam Mesjasza Duny, zobaczymy, jak będzie, jak przeczytam Dune, jak szybko będę się chciała po prostu zabierać za kolejne tomy.
bo wiem, że może być ciężko z moim zrozumieniem całej tej serii. W ogóle, czy wy słyszycie, jakie to jest ciężkie? To nawet wydaje dźwięki. W ogóle jest bardzo ładnie wydana ta książka. Pod spodem ma właśnie D jak Duna. No. Kolejne dwie książki to książki, które dostałam od Ani z bestsellerek, której bardzo chciałabym podziękować na filmie. I tak jak możecie zobaczyć, na okładce są takie bardzo znane cytaty z obu tych książek. Zresztą na Dumie i Uprzedzeniu tutaj z tyłu mamy początek, jak rozpoczyna się ta książka. Tu nie, to nie jest początek samej historii, natomiast no, przepiękne są te wydania i bardzo chciałabym Ci, Aniu, jeszcze raz za nie podziękować, bo może być tak, że sobie w ogóle skompletuję całą serię tych klasyków, które są wydawane w tym wydaniu. Wiem, że będziecie na pewno ciekawi, więc od razu Wam mówię, że to jest Word Cloud Classics, tak jak tutaj mam z boku napisane. Kolejna książka to coś, po co pojechałam do Krakowa. Pojechałam między innymi właśnie po Błękit i żeby spotkać się z moją przyjaciółką. Błękit to jest druga część takiej trylogii, która rozpoczyna się historią pszczół, natomiast to nie są książki powiązane ze sobą. One są powiązane tym, że mówią o ważnych rzeczach związanych z naszym ekosystemem. Tutaj będzie historia o wodzie. Tutaj są dwie linie czasowe, w historii pszczół były trzy. Ja tę książkę kupiłam za 19,90 i teraz nie pamiętam, jak się nazywała ta księgarnia, ale to są dwie księgarnie, chyba Królewska, na ulicy Królewskiej, tak mi się wydaje, jeżeli mylę, to przepraszam. No ale tam właśnie zdobyłam je za 19,90. Kolejna książka to Ukochane równanie profesora, czyli książka, której początkowo miałam nie czytać, bo jakoś tak nie byłam do końca zainteresowana, ale gdy dowiedziałam się, że mówi ona o matematyku, który ma problem z pamięcią, to stwierdziłam, że muszę to kupić, bo jak pewnie wiecie, matematyka to jest moja wielka miłość. Wiem, że czytała tę książkę Karolina i ona ją bardzo lubi, ale przekonała mnie do niej tak w 100% Gosia, która ma Instagrama Bukietnica. I już ostatnie książki, jedna z nich to Zaczytana i Bestia, czyli retelling Pięknej Bestii, w którym mamy niebinarną bohaterkę. Książka, którą dostałam od wydawnictwa Winidia. Ja miałam okazję trochę jej przeczytać w języku angielskim, natomiast chciałabym na pewno ją skończyć tak, wiecie, przeczytać sobie od deski do deski w języku polskim, mimo że ja nie czytałam poprzednich tomów z tej serii. Wiem, że nie muszę znać Geekarelli i Księżniczki Fangirl, żeby przeczytać tę historię, więc mam nadzieję, że mi się uda. Kolejna książka to Mansfield Park w wydaniu w twardej oprawie, który zdobyłam na Świecie Książki za 12 zł. Jest to niezniszczona książka kupiona w outlecie, natomiast trochę mi przychodzi ochota na przeczytanie Mansfield Park, mimo że mam trzy wydania w ogóle tej książki. I to wynika z tego, że jak spotykam już gdzieś jakąś opinię, to one są zawsze sceptyczne. Więc nie wiem, czy i kiedy się za nią zabiorę, natomiast no, na pewno przeczytam, bo chciałabym mieć Ja chciałabym po prostu potrafić sobie porównać wszystkie książki Jane Austen, więc przeczytam. Jeżeli Wy lubicie tę książkę, to napiszcie mi, co jakby o niej sądzicie, bo może mnie to przekona akurat do szybszego przeczytania. I już ostatnia książka, którą kupiłam dla siebie, czyli Emilka. Ciężko jest w ogóle zdobyć jakieś ładne wydanie polskie, więc postanowiłam, że będę, nie wiem jeszcze, czy będę czytała po polsku, czy po angielsku, ale kupię sobie takie przepiękne wydania. Ania Zielonego Wzgórza jest również wydana w tym wydaniu. Kupiłam jeszcze jedną książkę autorstwa Montgomery w tym wydaniu, albo teraz, tylko teraz nie pamiętam imienia tej bohaterki. No, ona jeszcze do mnie nie przyszła w ogóle, śmiesznie, bo pierwsza została wysłana ta książka, pierwsza przyszła ta książka, mimo że ona miała być wysłana z tą, która jeszcze nie doszła, więc bardzo ciekawie Bookdepository je wysyła. Ale będę na pewno czytała serię o Emilce, bo już Wam to obiecałam, bo koniec końców chciałabym przeczytać wszystkie książki, jakie wydała Montgomery. I tak jak mogliście zobaczyć, kupiłam jeszcze jedno wydanie Ani Zielonego Wzgórza. Ja to wydanie również mam u siebie w domu, ale tak bardzo Wam się podobało, że pomyślałam, że zrobię z nim rozdanie. Więc żeby zabrać udział w rozdaniu, musicie mnie obserwować na Instagramie, subskrybować tutaj na YouTubie i skomentować dowolnie ten film, nie ma żadnego jakiegoś pytania konkursowego. Każdy komentarz po prostu będzie brał udział w rozdaniu. Tylko proszę Was o spełnienie tych dwóch poprzednich, czyli o obserwowanie mnie na Instagramie i subskrybowanie tutaj. Także mam nadzieję, że taki mały prezent się Wam podoba. Jedna osoba oczywiście go wygra. Rozdanie będzie trwało tydzień, a zwycięzcę ogłoszę na Instagramie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!